Miałaś 13 lat, jak zostałaś zdiagnozowana. Jak to jest żyć jako młody człowiek, żądny przygód i wrażeń z padaczką? Jak było w szkole? Czy czułaś się ograniczana? Czy miałaś jakieś niefajne sytuacje?
Z racji tego, że moje ataki były w ostatniej fazie snu, więc ta padaczka była dobrze ukrywana przez dłuższy czas. Aczkolwiek była sytuacja, kiedy dostałam ataku podczas jednej z lekcji w liceum. Podczas mojej nieobecności pani wychowawczyni przeprowadziła po prostu rozmowę z moimi koleżankami i kolegami z klasy. Z tego co pamiętam, oni mogli zadawać pytania. No, nie mieli wcześniej do czynienia z osobą z padaczką. Wszystko zostało im wyjaśnione. Moja mama przeszkoliła najbliższe koleżanki z pierwszej pomocy, aczkolwiek tutaj nie miały możliwości się sprawdzenia.
Mhm.
I w ten sposób oswajaliśmy środowisko z tym, że żyją z osobą chorą, aczkolwiek tak jak nieraz usłyszałam, no nie jestem przykładem standardowej chorej przewlekle osoby, w związku z tym też byłam zupełnie inaczej traktowana, ale no nie ukrywam, że może nie w tym nastoletnim życiu, ale w tym dorosłym miałam kilka takich sytuacji, czy z pracodawcą, czy z
Mhm.
jakieś, wiadomo, początkowe randkowanie i ktoś się dowiadywał, że jestem osobą chorą. No i na dłuższą metę no, usłyszałam, że to jest niefajne, nie? Że związek z osobą chorą jest zbyt dużym poświęceniem.
Czy jest coś, co mogłabyś polecić, podpowiedzieć rodzicom dzieci chorych na padaczkę?
Oczywiście, również ze swojej własnej perspektywy, przede wszystkim ważne jest wsparcie rodziców, ale to wsparcie nie może równać się zamykania dziecka w jakimś takim kloszu, szklanej kuli.
Mhm.
Dziecko musi się rozwijać, zdobywać swoje jakieś doświadczenia, umiejętności. Oczywiście pamiętajmy, że dziecko jest chore, wymaga leczenia, czasami hospitalizacji. Czasami jest tak, że są lepsze dni w naszej chorobie i gorsze. Ja sama widzę po sobie, że są dni, kiedy nie potrafię się skupić, jestem rozkojarzona, najlepiej, żebym wykonała podstawową pracę, przespała się i dopiero, powiedzmy, wróciła do żywych. Więc to dziecko też ma prawo mieć takie dni. Ale róbmy wszystko, żeby to dziecko czuło, że jest normalnym nastolatkiem. W moim domu było tak, że rodzice usłyszeli diagnozę, okej, jesteś chora, wiemy o tym, dbamy o to, żebyś prowadziła higieniczny tryb życia, i robiła wszystko, co chcieli lekarze. Aczkolwiek pamiętaj o tym, że w domu również są obowiązki, które należy wypełniać, takie jak, nie wiem, zmywanie, wynoszenie śmieci.
Mhm.
Jak również w naszych czasach jest bardzo ważna nauka. W związku z tym lekarze straszyli moich rodziców na samym początku, że może lepsza by była szkoła specjalna, bo dziecko jest chore i tak dalej.
Mhm.
Moi rodzice w ogóle nie chcieli się na to zgodzić. Dzięki temu skończyłam studia, więc taki kolejny mit, że jeżeli dziecko jest chore, to nie będzie wyedukowane. To wszystko tak naprawdę też leży po stronie rodzica, bo rodzic jest tą osobą, która wiadomo, że jest zaangażowana, ale też musi wspierać i pokazywać, że nawet takie bariery jak choroba można przełamywać.